Masz obraz na ścianie, na przykład Picassa? To świeć na Picassa, bo wzrok podąża za światłem, a obraz wisi po to, żeby na niego patrzeć. Tylko z jakiegoś powodu ludzie uparli się, żeby obrazów we wnętrzach często nie oświetlać. A to jest całkiem proste. Wystarczy reflektor na suficie odsunięty nieco od ściany. Nie za dużo, żeby nie oślepiać przychodzących osób i nie za mało, żeby nie przepalić światłem obrazu i żeby rama nie rzucała długich cieni na płótno. Czyli o około osiemdziesiąt do stu centymetrów. Jedną trzecią wysokości mieszkania albo biura. A, i zwróć uwagę, że reflektor wcale nie powinien być wycelowany prosto na obraz, tylko nieco niżej. No i bardzo, ale to bardzo proszę, daj spokój z kinkietami. To nie jest dobry pomysł. Kinkiet nad obrazem albo oświetli kurz na ramie, albo przepali górną część obrazu, a reszta pozostanie w cieniu. A dwa ozdobne kinkiety po bokach? No to jest dopiero zagadka. Co to ma być? Cudzysłów? Pamiętaj, masz obraz, oświetlaj obraz. Nie kinkietem, tylko reflektorem na suficie. Już będzie dobrze. A jakim? Powiem Ci w następnym filmie. Bo z oświetleniem jest jak z życiem. Czasem nie trzeba wiele, żeby było udane.